Fresh cut grass, one cold beer. Thank the Lord, I am here and now. Here and now. Summer dress, favorite part. Bless your soul, we are here and now. Here and now. I'm wide awake, so what's the point of dreaming?
Niesamowity, pełny łaski czas w moim życiu, pełen nowych doświadczeń, nowych relacji, nowych znajomości, nowych ludzi, niezwykle ciekawych, także jest to czas po prostu, który jeszcze raz bym chciała przeżyć i żałuję, że już się kończy.
I było to takie dla mnie niesamowite 2 lata, przede wszystkim spotykania się z ludźmi, właśnie z przyjaciółmi. I jak teraz o tym myślę, że to się już kończy, to na pewno tego mi będzie najbardziej brakować. Ale też na pewno taki rozwój, to czytanie encyklik czy KKK, to też właśnie wpłynęło na moją formację, na mój rozwój. No, więc to jest taka jedna wielka przygoda, którą na pewno warto przeżyć.
Wymiana właśnie doświadczeń z różnymi osobami to jest jedno z takich szczególnie dla mnie głębokich doświadczeń, bo mogłam poznać, jak niektóre rzeczy właśnie wyglądają w innych parafiach, co jeszcze mogę u siebie zmienić. Myślę, że to jest jedno z takich właśnie ważniejszych rzeczy, ale też przede wszystkim taki duchowy rozwój, to, co mogłam, lektury, które mogłam czytać, dokumenty Kościoła, no nigdy, powiedzmy sobie szczerze, no bym do nich nie sięgnęła, gdyby mnie ktoś jakby do tego nie przymusił, a dzięki temu właśnie mogłam poznać Kościół jeszcze lepiej i kolokwia, które by się mogły wydawać zaliczenie, coś trudnego, tak naprawdę były dzieleniem się tym, co ja odkryłam, co ktoś odkrył i zachwycaniem nad tymi treściami.
Na pewno szkoła animatora umożliwiła mi wiele odkrywania tajemnic Kościoła, przez to, że mogłem czytać katechizm Kościoła katolickiego, to czego bym się normalnie nie zmotywował.
O, który zjazd szkoły animatora pamiętam najbardziej? Krok modlitwa. Ze względu na konferencję, bardzo taką prostą i zaskakującą jednocześnie, konferencję o modlitwie, z którą jakoś tak, z tą myślą, z którą bardzo się utożsamiam na temat modlitwy.
Bo ja miałam taki, słyszałam Jan Paweł II i robię takie, o nie. I ja w końcu przeczytałam Jana Pawła II i lubię Jana Pawła II. I jeszcze dużo fajnych znajomych i jest tak super i w ogóle to był jeden z najfajniejszych czasów w moim życiu.
No, na szkole animatora bardzo fajne były warsztaty animatorskie, bo były bardzo kreatywnie zrobione i też można było dużo poćwiczyć i każdy mógł się wypowiedzieć. No i oczywiście sprawy liturgiczne bardzo dokładnie dopracowane i czuć było w nich Bożego Ducha, tak więc dużo też pożytku z nich odnosiłem. Dziękuję bardzo, to świetna sprawa.
Here and now. Fireflies after dark. Bless your soul. We are here. Can't complain about much these days. I believe we'll be okay. Oh, oh, oh.
Siemanko, witam was w mojej kuchni.
Co czujesz, kiedy piszesz komentarz?
Pisząc komentarz... A inne pytanie.
Gosiu, co kojarzy ci się z niedzielnym śniadaniem?
Parówki.
Jak oceniasz kolokwia na szkole animatora?
Ona nie zdała!
Hej! To są pomówienia!
Czy lubisz przyjeżdżać do Jawornika?
No jasne, czemu nie?
Czy lubisz przyjeżdżać do Jawornika?
No jasne, super punkt jest przecież.
We are here and now. Here and now.
Wiesz,
Kto bogatemu zabroni?